Yy, tak, to jest specjal. Ludzie tu się doczepili i chcą, żebym zrobił im specjal, nie wiem dlaczego. Mianowicie będziemy machać. Tak. Poprosili mnie, żebym zrobił im serię z machania. Mhm. Tutaj wszyscy. Tak, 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 tak. Chcieli, żebym podkreślił ich niki, więc podkreślam ich niki. Tak. Lilo, Kolorowa, Bradley, Razor, no ja, Lilo zero jeden, Tustus, Daisy i Wuduś, i Lace, i oswojony Yeti. Tak, ich wszystkich tutaj sobie machamy, fochacze. Ojejku, nie mogę go zabić, ale trolling. Yy, ten odcinek będzie po trzecim odcinku, jak zrobić No Style, ponieważ nakręciłem ten specjal. Specjal. Nakręciłem ten specjal yy, z pół minuty po tym, jak wyłączyłem nagrywanie odcinka. Tak. Bo się zmusili mnie, żebym im nagrał. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, to był filmik do jaj, więc nie oceniajcie go jakoś pochopnie. Żeby nie było, że to jest w ogóle fochacz, że to ja po co nakręciłem, to to jest dla zabawy. Yy, on sobie ulepszył osłonkę. O matko boska. Trolling. Dobra. Yy, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Oglądajcie inne odcinki z serii Jak zarabiać No Style. To był, trze- to był specjal po trzecim odcinku, a ja go zabiję i kończę. Jeśli nie dopowiedziałem, to pamiętajcie, żeby itemy stąd sprzedawać, ulepszać i sprzedawać w Noc Bazarze. Yy, dobra, nara.